Cześć wszystkim serdecznie. Tutaj przed Wami Paweł z nieobiektywnego vlogu kulturowego Opole. Mateusz ten vlog zainaugurował. Ja dzisiaj troszeczkę pójdę dalej. Takie relacje, powiedzmy sobie szczerze, wczorajszy finał chyba wszyscy, większość z Was widziała. Wynik na pewno niespodziewany. W sumie cieszę się, że Hiszpania wygrała ten finał. 4-0. Fajny mecz, nie pamiętam bardzo dawno już, kiedy padło aż tyle bramek. Dominacja totalna. I w sumie fajnie, tworzy się jakaś taka drużyna, która no widać, że dominuje, jest trochę poza jakąś inną sferą, inną jakąś taką galaktyką. Kosmos, po prostu totalny kosmos. I nie ukrywajmy, wydaje mi się, że tak naprawdę za te 2 lata Hiszpania też będzie jednym z głównych faworytów na Mistrzostwach Świata w Brazylii. No bo kto inny? Nie sądzę, żeby Brazylijczycy, no troszeczkę ostatnio słabiej grający, będą grać u siebie, co prawda, ale nie sądzę, żeby oni jakoś tam przeciwstawili się Hiszpanom. <clears throat> Argentyna? Może? Nie wiem. Ciężko kogoś znaleźć takiego, kto wszyscy wiedzą tak, jak oni grają, ale ciężko jest się im przeciwstawić i ciężko jest ich pokonać naprawdę. Niesamowita generacja świetnych piłkarzy, niesamowite pokolenie. Wygrać 3 imprezy pod rząd. Naprawdę wielkie szapoba dla tej drużyny. Taka kolejna kwestia <clears throat> wspomnienia z wczorajszej nawałnicy. Czegoś kosmicznego dosłownie, czegoś, co też dawno nie widziałem. Może takie nawałnice może były, ale dawno nie wracałem do domu przez całe miasto w takiej nawałnicy. Ucierpiała parasolka moja niestety, totalnie złamana. Dwa razy musiałem się chować pod różnego rodzaju budynkami. Niesamowite fale wiatru, które po prostu prowadziły ten deszcz, uderzały w ciebie, po prostu masakra, totalna masakra. Buty całe mokre, biegłem po wodzie, wybite studzienki kanalizacyjne tutaj na Wojska Polskiego. No, niezły widok, niezłe uczucie w sumie, jak się wraca do domu przemokniętym <laughs> całym dosłownie. <clears throat> Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać, chociaż też jest już duszno. Sprawdzałem pogodę na mój wyjazd na Openera na Gdynię. Co prawda na internecie, serwis, może nie będę tutaj wymieniał, żeby nie uprawiać jakiejś kryptoreklamy, ale pogoda w sumie optymistyczna, no ta prognoza, ewentualne burze, deszcze z piątku na sobotę, a tak w miarę pogoda ma być ok. I w sumie wiadomo, postaram się jakoś tam parę jakichś relacji zdać z tego Openera.
Żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jakieś zajawki z parę utworów z jakichś fajnych koncertów. No i na pewno będziecie mieli okazję to zobaczyć. W sumie to tyle. Dzięki serdeczne, na razie.